Tak, moi drodzy, dzisiej Hanys bydzie robiōł rolady. A jak rolady, to wiadōmo, wołowina. Mōm tu kilogram wołowiny. Bydymy jōm kroić w ciynke paseczki, potym bydymy je rozbijać tuczkym. Wołowinka mōmy, co jeszcze? Boczuś w kosteczka pokrojōny, drobno kosteczka boczek, drobno kosteczka cebula i ôczywiście ôgōrek kiszōny. Tak sie robiło u mie w dōma zawsze, jak żech bōł bajtel, zawsze sie robiło tak rolady. Oczywiście jeszcze musi być musztarda, jeszcze musi być sōl, jeszcze musi być pieprz. Dobrze, jŏ sie biera za krōnie tego w plastry. Roladki mōmy rozbite. Z kilograma miynsa mi wyszło dwa, cztery, sześć i tako tam malutko. Teroz co? Pieprz i sōl, wiadōmo, niy żałujymy. Niy żałujymy. Jŏ akurat używōm taki troszka grubi, zmielōny, można dać ciynki. Jŏ uwielbiōm pieprz kolorowy. Soli. Okej, jeszcze tam te trzi. I teroz musztarda. Jŏ akurat używōm takõ musztarda z grubo zmielōnōm gorczycōm, no ważne, żeby niy była sucho, bo chyba Kamys chyba mŏ take te musztardy, że sōm same kulki i ôna je strasznie sucho ta musztarda. A ta je tako fajno mokro, wiync ôna sie nado. Już mōm smaka na to, ale do jutra musza wytrzimać. To bydzie ôbiŏd na niedziela. Wiadōmo. No i teroz posypujymy. Boczek, ôgōrek i cebula. Wiadōmo, dzieci takigo farszu niy lubiōm, to dzieciōm można to wszysko zmielić, niy? Zmielić to na maszynce i wtedy to już tak niy wyglōndo tragicznie, bo dzieci bardzij patrzōm na wyglōnd niż na smak.
No i teroz nojgorszŏ czynność, kerej niy lubia nojbardzij, czyli zawijanie. I powinna być, nojlepszŏ je nić biołŏ, bo wiadōmo, inne nicie sōm barwiōne, żeby nōm potym ta nić niy puszczała tego koloru. Nojlepszŏ nić je biołŏ, no ale jŏ niestety niy mōm biołyj nici, użyja szaryj. Jŏ sie to robia tak, że jŏ sie biera takŏ szklōnka, ta nić sie wciepuje do tyj szklōnki i jak ciōngna, to ôna mi sie fajnie ôdwijŏ i mi niy uciekŏ. To nic, teroz no to trza fajnie pozawijać. Jak wōm tam coś bokym pōjdzie, to wiadōmo, wcisnōńć do środka, potym sie to niciōm pozawijŏ i bydzie. I bydzie, jedna by była na rynka. Bierymy nić i zawijōmy. To tu możymy tak do środka podwinōńć i ôczywiście tak z boku tyż trzeba to przejechać, żeby nōm nic niy uciekało. I zawijōmy parę razy. Nōż ôbciōńć i tak po kolei. Tak to sie, moi drodzy, prezentuje. Och, jedyny minus tego wszyskigo to je cyna wołowiny, no ale można zrobić na wieprzowinie, ale jednak prawdziwŏ ślōnskŏ rolada musi być wołowŏ. Teroz bydymy to smażyć. Jŏ zawsze smaża na smalcu gynsim. Według mie to je nojlepszy smalec, nojzdrowszy smalec do smażyniŏ. Standardowo robi sie to na smalcu wieprzowym, ale jŏ właśnie to robia na gynsinie. Jak czasami mōm gynś, to jak jōm tym wytopia, przeleja to późnij przez sitko i do zamrażalki. Rolady, no tak samo, to wiadōmo, rolad sie niy robi na jedyn ôbiŏd, ino sie robi zawsze na dwa, trzi ôbiady. Po usmażyniu do sosu dać i mrozić śmiało, to można mrozić, potym to ôdmrozić, podgrzŏć i smakuje równie pysznie. Dobrze, to na razie. Tak, moi drodzy, ôstoł mi sie smalec gynsi w kubeczku zamrożōny. Wiync jadymy na smaleczku. Pojymnik mi sie troszka pokruszył.
Tak, smażymy nasze roladki na smalcu gynsim. Ône i tak bydōm potym podlywane jeszcze wodōm, ale ważne je to, tyn poczōntek, tyn poczōntek tego wszyskigo. Poczōntek tego wszyskigo. Dobra. Zapraszam was. Na razie. Słyszycie, jak to skwierczy wszystko? Te moje roladki. A jak już pachnōm, to je to. To je to, to je tyn nasz dzisiejszy ôbiŏd. Musimy to trocha przismażyć na tłuszczyku, tak żech powiedzioł, na tłuszczyku gynsim. Z kożdyj strōny to przismażymy, a potym to bydymy dusić pod przykrywkōm. Dobra, piykna ciocia. Tak, moi drodzy, tak to powinno wyglądać. Roladki już skwierczōm. Przibronosymy je troszeczka, a potym bydymy je dusić, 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 dusić. I teraz słuchejcie i uważejcie. Skōra z boczku do środka. Ta skōra z boczku, ôna mŏ puścić te swoje aromaty. Tak. Ô to sie rozchodzi. Ôna mŏ puścić swoje aromaty i ôddać je do tych naszych rolad. Zobaczcie sie, jak to fajnie wyglōndŏ. Skōrka z boczku sie wytopiŏ. Ile puściło soczkōw. Z tego bydzie piykny sosik. Bajka, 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 bajka. Tak, moi drodzy, roladki zrobiōne, sosik mōmy tyn zrobiōny. Sos, wiadōmo, tradycyjnie po ślōnsku, zaklepany mōnkōm, trocha śmietanki. Rolady sie już grzejōm, klocki zrobiōne, zarŏz bydymy jeść. Aha, jeszcze modrŏ kapusta ôczywiście, bo to je, wiadōmo, rolady, to musi być modrŏ kapusta z boczusiym. Dobrze, subskrybujcie mōj kanał, lajkujcie, łapy w gōry i do nastympnego.